14 sierpnia, czwartek, Piotr Sejfert, witam Państwa, rozpoczynamy informacje. A dziś w serwisie o młodych filmowcach w Legnicy oraz sprawdzimy, czy konsumenci polubili jabłka. Ruszyła 22. Legnicka Akademia Filmowa. W warsztatach bierze udział 50 osób z całej Polski. Młodzi miłośnicy filmu przez 10 dni będą uczyć się sztuki animacji. W tym roku tematem warsztatów jest sesja.
W tym roku wejściówki na Legnicką Akademię Filmową rozeszły się jak świeże bułeczki. Od wielu lat Akademia cieszy się ogromną popularnością, ale w tym roku zainteresowanie warsztatami zaskoczyło organizatorów.
Mamy absolutny komplet uczestników i to już od bardzo dawna i całą długą i bogatą listę chętnych, którzy się po prostu nie dostali na tę imprezę z braku miejsc, bo ona wiąże się z techniką i nie możemy jakby przyjmować tylu osób, ile byśmy rzecz jasna chcieli. Więc poprzez to robi się nam troszeczkę elitarna. To oczywiście cieszy. Cieszy to, że ta impreza się rozwija, ale cieszy też to, że ciągle jest to impreza oparta przede wszystkim o film animowany, robiony tradycyjnymi technikami, bo to jest to, co najważniejsze.
Przez 10 dni 50-osobowa grupa będzie uczyła się sztuki animacji pod okiem znakomitych nauczycieli. Są osoby, które na Akademię przyjeżdżają już od kilku lat. Są też tacy, którzy swoich sił próbują po raz pierwszy.
Mnie to wyszło całkowicie spontanicznie, nie spodziewałam się. Dostałam po prostu do ręki ten informator kulturalny i zainteresowało mnie to, gdyż był też tam wspomniane o nauce jakby po prostu o komiksie, że dowiedziałam się jakichś szczegółów, jak bardziej zaplanować komiks albo jak go tworzyć. No i to mnie w szczególności zainteresowało.
Jestem tutaj pierwszy raz. Nie spodziewałam się, że to tak będzie wyglądać. W sumie bardzo fajnie jest, bo teraz malujemy. Za bardzo malować nie umiem. <laughs> Ale później będziemy robić zdjęcia, więc mam nadzieję, że się rozkręci.
Założyciel letniej, a teraz Legnickiej Akademii Filmowej mówi, że zainteresowanie Akademią wynika z pasji, jaką mają w sobie zarówno uczniowie, jak i nauczyciele.
To wynika z tej przyjemności zarówno pracy z uczestnikami, jak i z tego, że ci uczestnicy znajdą radość w tym, żeby tu przyjechać, żeby uczestniczyć, a To, co im się proponuje, przyjmują z radością. Właśnie widać za mną, że uczestniczą wszyscy z zapałem, pomimo tego, że dopiero niektórzy mają pierwszą taką możliwość styczności w ogóle z animacją, z planem filmowym.
Warsztatom towarzyszą bezpłatne pokazy filmowe, a także warsztaty stworzenia komiksów.
Po raz dziewiąty wzdłuż Kaczawy przy kościele Świętego Jacka w Legnicy przejdzie Droga Krzyżowa. Organizatorzy zapraszają do wspólnej modlitwy alkoholików, narkomanów oraz ludzi innych uzależnień. Pomysłodawcą i organizatorem Drogi Krzyżowej jest legniczanin Krzysztof Bartosiewicz. Takie wydarzenie to dla niego bardzo ważna rzecz. Jest alkoholikiem, choć w pewnym momencie powiedział stop i przestał pić.
Ja jestem dalej trzeźwy, minęło 15 lat, leci 16 rok i to, że ja pomagam, staram się pomóc modlitwą innym, to i mi pomaga i innym przekazujemy wiadomość, że można wyjść z nałogu każdego. Tylko trzeba się posłuchać ludzi i zawierzyć, to ja zawierzyłem Bogu, a każdy może w innej sytuacji, inni wierzący może to inaczej zawierzyć, ale musi być to komuś zawierzone.
Hasłem drogi jest modlitwa o trzeźwość narodu i pomoc ludziom uzależnionym, nie tylko od alkoholu.
Ale my byśmy chcieli pomagać modlitwą wszystkim uzależnieniom, jakie są, no bo jest coraz więcej od telewizji, od narkomanii, od komputerów, od seksu.
Co roku do Legnicy na Drogę Krzyżową przyjeżdżają ludzie z całej diecezji. Organizatorom zależy na prawdziwych historiach ludzi.
Na każdej stacji będzie świadectwo jakiegoś alkoholika przeważnie jest, bo my jesteśmy alkoholikami, ale mogą przyjść i narkomani, i inni uzależnieni i powiedzieć coś o sobie. To dla nas by było większe utrakcyjnienie takiej tej drogi.
Droga Krzyżowa odbędzie się w sobotę 23 sierpnia o godzinie 20. Początek przed kościołem Świętego Jacka. Gminny Ośrodek Zdrowia w Miłkowicach przy współpracy z Legnickim Szpitalem i Pogotowiem Ratunkowym organizują rodzinny festyn zdrowia pod hasłem Z pogotowiem na ty. Cel pikniku ma być stworzenie drogowskazu w przypadku zachorowań.
Rodzinny Festyn Zdrowia ma być początkiem akcji edukacyjnej, której celem ma być stworzenie wskazówek, jak postępować w czasie zachorowania.
Chcemy pokazać naszym pacjentom, jak mają się zachować, tak? Kiedy, jak wezwać pogotowie, kiedy przyjechać na szpitalny oddział ratunkowy, kiedy przyjść do lekarza POZ-u.
To będzie trzeci festyn dla zdrowia. Po raz pierwszy organizatorzy zaprosili do współpracy szpital i pogotowie ratunkowe.
Jako szpital bardzo chętnie włączamy się w tego rodzaju inicjatywy. Sami zresztą organizujemy co roku na wiosnę Taki piknik promujący zdrowie, zdrowy tryb życia, bezpieczeństwo, w tym również na drodze. Także tutaj bardzo chętnie włączyliśmy się w to. Jesteśmy jakby elementem, czyli tu głównie jest inicjatywa naszych pracowników SOR-u, którzy pokażą pracę SOR-u w akcji, którą rozpocznie pogotowie ratunkowe.
To też pokazuje tak, takie trzy podmioty, czyli duży szpital, który ratuje nam życie, pogotowie, które jest łącznikiem oraz taka mała placówka wiejska, która też tutaj obsługuje naszych pacjentów w zakresie usług medycznych.
Podczas rodzinnego festynu zdrowia będzie można zobaczyć pokaz ratownictwa medycznego. Ratownicy będą uczyć pierwszej pomocy, która jest niezwykle ważna w sytuacjach zagrożenia życia. Niestety nie zawsze jest udzielana.
Cieszę się, że coraz więcej społeczeństwa uczestniczy w kursach udzielania pierwszej pomocy. Jeżeli chodzi o etapie grup wiekowych dziecięcych, to jest to, można powiedzieć, w naszym rejonie, gdzie my szkolimy ludzi. Myślę, że jest to super, dlatego że młodzi ludzie, dzieci chętnie może i udzielają, chętnie uczestniczą w zajęciach, w kursach, szkoleniach. Gorzej to wygląda niestety u pracowników w zakładach pracy. No, pracodawcy nie za bardzo chyba chcą mieć przeszkolony personel do udzielenia pierwszej pomocy, a wiemy, że jeżeli ktoś nie udzieli tej pierwszej pomocy, to my jako pogotowie nieraz już nie mamy co już, że tak powiem, robić, no bo najważniejsze to są te pierwsze, chociażby w RKO, zatrzymanie krążenia w tych pierwszych 5 minutach. Jeżeli świadek zdarzenia nie zacznie reanimować, nie wezwie pomocy, to przyjazd pogotowia już jest niejednokrotnie, kończy się tylko stwierdzeniem zgonu.
Festyn nie zakończy się tylko na pokazach i jednorazowej edukacji. Organizatorzy chcą ogłosić konkurs.
Chcemy na tym festynie ogłosić konkurs dla dzieci z powiatu legnickiego w trzech kategoriach wiekowych. Klas 1-3 szkoły podstawowej, 4-6 oraz 1-3 gimnazjum, żeby właśnie to dzieci swoimi oczami stworzyły taki drogowskaz, taką ulotkę. Będą atrakcyjne nagrody i 31 stycznia uroczysta gala wręczenia właśnie nagród dla dzieci.
Festyn odbędzie się 7 września w Głuchowicach.
W piątek obchodzimy święto Wojska Polskiego. Już dzisiaj zapraszam Państwa na rozmowę w programie W Otwarte Karty z legniczaninem, kapitanem rezerwy Adamem Soborskim, uczestnikiem misji w Iraku. A oto fragment tej rozmowy.
Pełniliśmy 12-godzinne dyżury w specjalnym pomieszczeniu wyposażonym w łączność. Dowodziliśmy po prostu elementami biernej i aktywnej obrony bazy, tak żeby ludzie wewnątrz mogli spokojnie pracować, wypoczywać. Nasza rola była w tym, żeby im zapewnić ten spokój. No, żeby wykonywać tą rolę dobrze, musiałem oczywiście poznać teren, czyli patrole. Uczestniczyłem w tego typu patrolach przez prawie półtora miesiąca. Zjeździłem kawał Iraku, wokół naszej bazy Alfa, która była w Babilonie.
Jeszcze raz zachęcam Państwa do obejrzenia programu w piątek po najważniejszych wydarzeniach mijającego tygodnia. A w Legnicy 15 sierpnia, w Dzień Wojska Polskiego, miasto przygotowało tylko festyn z lepienia pierogów na czas. Ci, którzy chcieliby w ten dzień spędzić na wojskowo, mogą skorzystać z zaproszenia burmistrza Chojnowa. Msza święta, apel poległych, koncert orkiestry Dętej oraz wrocławskiego zespołu Fant. Początek godzina 14. Na pewno atrakcją będzie wizyta 9. Brygady Kawalerii Pancernej imienia generała broni Stanisława Maczka ze Świętoszowa. Zapraszamy. Od kilku tygodni trwa zmasowana akcja promocyjna. Osoby publiczne, dziennikarze, samorządowcy, śmiało można powiedzieć prawie wszyscy zachęcają do kupowania, a co za tym idzie, jedzenia polskich smacznych jabłek. Sprawdzamy, czy na legnickim targowisku sprzedaż się zwiększyła. Targowisko na Kopernika jest w czym wybierać, każdy chwali swój towar.
Jabłka mam najlepsze, no nie da się ukryć. Na całym targowisku i w ogóle na Dolnym Śląsku.
To skąd te jabłka?
Z sadu, z lubelskiego.
W ubiegłym tygodniu kandydat na prezydenta Legnicy namawiał mieszkańców do jedzenia jabłek i rozdawał słodkie polskie owoce.
Wspierając ogólnopolską akcję Zjedz jabłko na złość Putinowi, chcielibyśmy dzisiaj rozdać prawie 100 kg jabłek legniczanom. Jabłek polskich, produkowanych przez polskich sadowników, zbieranych przez polskich rolników.
Kampanie ogólnopolskie i te lokalne, było tego pełno. Niektórzy wyliczyli nawet, że jakby każdy zjadł 4 kg jabłek, to by nie było kłopotu z eksportem. Lubi pani jabłka?
Tak, oczywiście, bardzo.
I co, regularnie, codziennie pani je jedno jabłko? Czy stara się pani?
Prawie, prawie.
Gdyby każdy zachował się tak jak pani Agnieszka, to sadownicy na rosyjskim embargu by nie stracili. Niestety Polacy i Legniczanie masowo jabłek nie wykupują.
Raczej nie, idą jabłuszka tak jak szły.
Nie ma większego
Nie, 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 nie.
Nie zauważam, żeby aż tak strasznie, chociaż był taki moment, kiedy było troszeczkę więcej sprzedaży.
To jakie jabłka są najpopularniejsze?
W tej chwili to wszystkie są młode, wszystkie są tegoroczne, więc najlepsze jabłko teraz w tej chwili jest Piros. To jest moje zdanie oczywiście, ale każda rzecz gustu.
Jabłko Piros jest słodkowinne, soczyste, twarde i chrupiące. Po prostu pyszne. I z jabłek można zrobić wiele przysmaków.
Można zrobić oczywiście wszystko. Czy przeciery, czy dżemy. A najlepiej to z antonówki, bo antonówka jest takim najlepszym jabłuszkiem, prawda?
W ogóle polskie jabłka są chyba najlepsze na świecie.
Co piąte jabłko na europejskim stole pochodzi z polskich sadów. Smacznego.
Wygląda na to, że od przyszłego roku głogowianie będą mieli sprzymierzeńca w walce z komarami. Będzie to wsparcie wprost z natury, a nie jak dotąd chemiczne. Co więcej, z tego powodu w Głogowie przybędzie nowe, specjalne osiedle.
W tym roku komary dały się mocno we znaki mieszkańcom mimo prowadzonych oprysków.
Dają bardzo popalić, nie da się po prostu wysiedzieć. I przeszkadzają w czymkolwiek, nawet się pouczyć nie da, jak widać po prostu. Bez żadnych preparatów nie da rady po prostu przeżyć teraz.
Czy można spokojnie przejść się po parku, nie opędzając od komarów?
Nie da się. Wieczorami już szczególnie. Jest zatrzęsienie po prostu. Jedna wielka chmara zaraz podchodzi, wszystkie siadają i nie da się przejść spokojnie.
Skutecznym orężem w walce z tymi uciążliwymi owadami ma być jerzyk, gatunek ptaka wędrownego, który potrafi w ciągu doby zjeść kilka tysięcy komarów.
Chcemy zakupić osiedle dla jerzyków. To jest budka, czy może inaczej kilkadziesiąt budek umiejscowionych w jednym miejscu i takie osiedle zostanie ustawione na terenach nadodrzańskich. Myśleliśmy o tym, żeby budki lęgowe dla jerzyków rozmieszczać na terenie całego miasta. To są ptaki, które bardzo lubią mieszkać na dosyć dużej wysokości. Startując, one się rzucają w przestrzeń, nabierają szybkości i wtedy zaczynają swój lot.
Pierwsze osiedle dla tych ptaków być może pojawi się nad Odrą jeszcze w tym roku.
Używamy dotychczas chemii do tego, żeby walczyć z komarami. Informujemy Państwa o tym, zresztą widać osoby, które opryskują nasze miasto we wczesnych godzinach porannych. Wydajemy na to blisko 100 tysięcy złotych rocznie i z różnym efektem. Były takie lata, kiedy potrafiliśmy wytłuc, tak, czy wybić wszystkie komary w Głogowie, czy większość tych komarów i one nie dokuczały. W tym roku było z tym bardzo trudno.
Stąd pomysł na jerzyki. Rozwiązanie takie jest stosowane w wielu miastach w Polsce, co prawda z różnym skutkiem, ale warto spróbować go w Głogowie. Koszt montażu osiedla dla ptaków to kilkanaście tysięcy złotych. Jeśli zadomowią się w naszym mieście i będą skuteczne, wówczas liczba gniazd wzrośnie.
Na tym kończymy dzisiejszy serwis. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę jeszcze udanego, długiego weekendu. Do widzenia.